I nadal zajmujemy się uchwałą o wymogach raportu o stanie gminy. Czy są jeszcze jakieś ewentualne pytania bądź wnioski do tego raportu, które już żeśmy tutaj usłyszeli? Zaraz je będziemy głosować. Więcej nie ma, a więc proszę o chwilę uwagi. Stwierdzam kworum, przystępujemy do głosowania wniosku pana wójta. Kto z pań i panów radnych jest za wykreśleniem punktu 9, który brzmi funkcjonowanie gminnych jednostek organizacyjnych? Kto jest przeciw i kto się wstrzyma? Mówimy o punkcie 9, którego wykreślamy. Proszę bardzo o odczytanie nazwisk.
Baniak Marian.
Jestem za wykreśleniem.
Białek Tomasz.
Jestem za wykreśleniem.
Gwizdek Maria.
Jestem za wykreśleniem.
Kędzia Andrzej.
Jestem za wykreśleniem.
Kmiecik Urszula.
Jestem za wykreśleniem.
Kuna Aniela.
Jestem za wykreśleniem.
Machenia Grzegorz.
Jestem za wykreśleniem.
Meta Maciej.
Jestem za wykreśleniem.
Musiałek Jan.
Za wykreśleniem.
Pawlik Tomasz. Jestem za wykreśleniem. Podgórski Krzysztof.
Jestem za wykreśleniem.
Woźny Piotr.
Jestem za wykreśleniem.
Zimok Wojciech.
Jestem za wykreśleniem.
Pani Aneto, wyniki głosowania?
13 za wykreśleniem.
Stwierdzam, że 13 głosami za wniosek został przyjęty. Następnie głosujemy kolejny wniosek pani Marii Gwizdek i przystępujemy do głosowania. Ja odczytam oczywiście. Przystępujemy do głosowania pani Marii Gwizdek, ażeby w punkt 9 wprowadzić zapis: analiza współpracy z organizacjami pozarządowymi typu stowarzyszenia, OSP, kluby sportowe i inne. Ten zapis będzie wprowadzony w miejsce tego punktu wykreślonego. Proszę Panie mecenasie.
Proszę Państwa, to raczej powinna być informacja niż analiza, bo to jest raport. Także Pani Mario...
No bo to ten paragraf czwarty tutaj wskazuje na analizę, więc możemy, jeżeli to ma być tylko informacja, to trzeba dodać to słowo. Informacja o współpracy.
Czyli wykreślamy analiza, wyraz i wprowadzamy informację o współpracy z organizacjami pozarządowymi.
Tak,
Dobrze. A więc przystępujemy do głosowania. Proszę Panie Tomku o przeczytanie.
Baniak Marian.
Jestem za.
Białek Tomasz.
Za.
Gwizdek Maria.
Jestem za wprowadzeniem.
Tak.
Kędzia Andrzej.
Za.
Kmiecik Urszula.
Jestem za wprowadzeniem punktu.
Kuna Aniela.
Jestem za wprowadzeniem.
Machynia Grzegorz.
Jestem za.
Merta Maciej.
Jestem za.
Musiałek Jan.
Za.
Pawlik Tomasz. Jestem za. Podgórski Krzysztof.
Jestem za.
Woźny Piotr.
Jestem za.
Zimok Wojciech.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. A więc wnioski, które zostały przedstawione, żeśmy przegłosowali. Teraz będziemy głosować całą uchwałę. Stwierdzam kworum i przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały nr 6 łamane przez 48 przez 2019 z przyjętymi zmianami? Proszę o odczytanie nazwisk.
Waniak Marian.
Jestem za uchwałą.
Białek Tomasz.
Za.
Gwizdek Maria.
Jestem za uchwałą.
Kędzia Andrzej.
Jestem za uchwałą.
Kmiecik Urszula.
Jestem za uchwałą.
Kuna Aniela.
Jestem za uchwałą.
Machynia Grzegorz.
Za.
Merta Maciej.
Jestem za.
Musiałek Jan.
Za.
Pawlik Tomasz. Za. Podgórski Krzysztof.
Za.
Woźny Piotr.
Jestem za.
Zimok Wojciech.
Jestem za.
Pani Aneto, proszę o wynik głosowania.
13 głosów za, głosów przeciw 0 i głosów wstrzymujących się też 0.
Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejną uchwałą jest uchwała w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Łubnice oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od dnia 1 września 2019 roku. Czytam uchwałę. Uchwała nr 6 łamane przez 49 przez 2019 Rady Gminy w Łubnicach z dnia 27 marca 2019 roku w sprawie, ale cicho, bo to wszystko się kłóci tutaj. W sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Łubnice oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od dnia 1 września 2019 roku. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 39 ust. 5 i 5a ustawy z dnia 14 grudnia 2016 roku Prawo oświatowe uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwała określa plan sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Łubnice, a także granice obwodów publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Łubnice i inne organy na okres od 1 września 2019 roku. Plan stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Łubnice. Paragraf 3. Uchwałę poddaje się do publicznej wiadomości poprzez umieszczenie na tablicy informacyjnej publicznych szkół podstawowych, o których mowa w paragrafie 1 oraz na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Proszę pana przewodniczącego Komisji Oświaty o odczytanie opinii.
No, czytać normalnie.
Dobra. Opinia numer 7 łamane przez 2019. Komisja Zdrowia, Spraw Socjalnych, Opieki Społecznej, Bezpieczeństwa Publicznego, Oświaty, Kultury, Kultury Fizycznej i Ochrony Przeciwpożarowej z dnia 22 marca 2019 roku w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez Gminę Łubnice oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od dnia 1 września 2019 roku. Komisja na posiedzeniu w dniu 22 marca 2019 roku po zapoznaniu się ze szczegółami w tym przedmiocie pozytywnie opiniuje projekt uchwały i nie wnosi uwag. Podjęcie uchwały jest zasadne.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję i tu zaraz chcę sprostować pewną rzecz, która wyniknęła w trakcie tutaj analizowania przez panią sołtys z Ludwinowa. I tu mamy taki błąd pisarski. W punkcie trzecim, w załączniku uchwały numer 6/49/2019, macie tam z tyłu Państwo, tak?
Tabela.
I w tabeli w punkcie trzecim Szkoła Podstawowa w Wójcinie, Wójcin, ulica Wieluńska i tak dalej, i tak dalej. I tu mamy Wójcin Andrzejów Ludwinów od numeru 26 było 41 a ma być od 26 do 49. Nie, 49.
Nie, nie.
I to jest właśnie, traktujemy to jako błąd pisarski. I czy Państwo się z tym zgadzają, czy przyjmujemy taką formę? Proszę bardzo. Jak nie będzie sprzeciwu, nie będzie głosów przeciwnych, uważam, że przyjęliśmy to do wiadomości.
Ja chciałbym, panie przewodniczący, zadać takie pytanie. Czy to jest analogiczne do okresu poprzedzającego rok szkolny 2018?
Tak, oczywiście.
No dobrze, skoro tak.
Czyli rozumiem, że przyjmują Państwo tą zmianę. Nie ma.
Najlepiej by pani
Nie ma.
No ja
radna.
Dobrze, żeby było.
tylko powiem, że ja tylko powiem, że to podejrzewam, że to jest błąd pisarski wyniknął, bo u nas na Ludwinowie, gdzie ja mieszkam, jest po prostu numeracja troszeczkę, że tak powiem, rozsypana, bo się dobudowywały budynki, dostawiali się, także podejrzewam, że ta osoba, która tam analizowała, to skończyła na numerze 41A, a potem jest przerwa i dopiero jest 49.
Tak. Proszę, panie mecenasie.
To znaczy, proszę Państwa, tu jest jeszcze opinia kuratorium również, która powinna być przeczytana.
Tak, tak, tak.
No.
Ja właśnie chciałem do tego dojść teraz, ale najpierw, czy jak gdyby przyjmujemy tą zmianę? Myślę, że nie będziemy tego głosować, bo to jest naprawdę błąd, który po prostu jest tylko taki pisarski, można powiedzieć. Także rozumiem, że przyjmujemy tę.
Tą numerację, która teraz jest po nowemu do numeru 49. I teraz proszę panią Anetę o odczytanie opinii Kuratorium Oświaty.
Opinia Łódzkiego Kuratora Oświaty z dnia 5 marca 2019 roku. Po analizie treści projektu uchwały w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez Gminę Łubnice oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od dnia 1 września 2019 roku przekazanej do delegatury Kuratorium Oświaty w Łodzi z siedzibą w Sieradzu pismem z dnia 28 lutego 2019 roku pozytywnie opiniuję projekt uchwały w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez Gminę Łubnice oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od dnia 1 września 2019 roku. Uzasadnienie. <clears throat> Zgodnie z artykułem 39 ust. 5 i 8 ustawy z dnia 14 grudnia 2016 roku Prawo oświatowe w związku z artykułem 81 i artykułem 170 punkt 3 ustawy z dnia 22 listopada 2018 roku o zmianie ustawy Prawo oświatowe, ustawy o systemie oświaty oraz niektórych innych ustaw Rada Gminy Łubnice przedstawiła projekt uchwały w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez Gminę Łubnicę oraz określenia granic obwodu publicznych szkół podstawowych od dnia 1 września 2019 roku. W projekcie uchwały zachowano dotychczasową sieć szkół i ich obwodów oraz wskazano adresy siedzib szkół. Stwierdzam, że rozwiązania wskazane w projekcie uchwały Rady Gminy Łubnice w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez Gminę Łubnice oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od dnia 1 września 2019 roku są zgodne z obowiązującym prawem oraz zapewniają realizację obowiązku szkolnego przez uczniów zamieszkałych na obszarze gminy Łubnice. Podpisał łódzki kurator oświaty Grzegorz Wierzchowski. Dziękuję.
Proszę, są jeszcze jakieś pytania odnośnie tej uchwały? Wszystko jasne. Dziękuję bardzo. Stwierdzam kworum. Zamykam dyskusję, stwierdzam kworum i przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały nr 6 łamane przez 49 przez 2019? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o nazwiska.
Baniak Marian.
Jestem za uchwałą.
Białek Tomasz. Jestem za. Gwizdek Maria.
Kędzia Andrzej.
Jestem za.
Kmiecik Urszula.
Jestem za.
Kuna Aniela.
Jestem za.
Machynia Grzegorz.
Jestem za.
Merta Maciej.
Jestem za.
Musiałek Jan.
Za.
Pawlik Tomasz. Za. Podgórski Krzysztof.
Jestem za.
Woźny Piotr.
Jestem za.
Zimok Wojciech.
Jestem za. Dziękuję bardzo. Jaki jest wynik, Pani Aneto?
Głosów za 13, głosów przeciw 0, głosów wstrzymujących się 0.
Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. I zakończyliśmy podjęcie uchwał. Przechodzimy do punktu siódmego. Rozpatrzenie wniosków złożonych przez dyrektora Zespołu Szkół w Dzietrzkowicach. Pismo.
Panie Przewodniczący, A ten błąd jeszcze?
Tak. A to ja chcę potem jeszcze, dobrze? To może teraz zróbmy faktycznie, nie będziemy pamiętać o nim. Więc tu pan mecenas sugeruje, więc może dobrze zajmiemy się teraz tym punktem. W uchwale numer 6 łamane przez 45 przez 2019. Znajdźcie tę uchwałę w sprawie zmiany budżetu gminy Łubnice na 2019 rok. Tu również zaistniał błąd pisarski i sprostowanie tego błędu polega na tym, że w tabeli numer 1 do uchwały numer 3 łamane przez 25 i łamane przez, tu jest 2019, powinno być 2018.
No właśnie jest dnia 28.
Na pierwszej stronie uchwały. Tak. Tu jest 2018 w paragrafie pierwszym w tabeli numer 1. Tak. A w tabeli numer 1 do uchwały i tutaj mamy jest napisane 2019, a ma być 2018. Proszę sobie tam poprawić. Tak. I w paragrafie numer 2, w tabeli numer 2 do uchwały numer 3 łamane przez 25 i tu również nie 2019, tylko 2018. Nie, 2019 jest, a ma być 2018.
Ja mam 18.
Czyli
Nie.
tutaj, na pierwszej stronie. 3 przez 25.
Tak.
Łamane przez 2018 musi być,
a nie 19. Czyli
w pierwszym paragrafie pierwszym.
To jest zwykły błąd.
I w paragrafie drugim też.
Też. Czyli Państwo mają poprawione już, tak?
Jasne.
Dobrze. Czyli sprawę mamy załatwioną i przystępujemy do punktu siódmego, rozpatrzenie wniosków złożonych przez dyrektora.
Chcę powiedzieć, że wpłynęło pismo. Dobrze, dziękuję. Dziękuję bardzo. Chcę powiedzieć, że wpłynęło pismo do mnie, do przewodniczącej Komisji Budżetu Finansów i do przewodniczącego Komisji Oświaty. I nie wiem, bo macie tu Państwo to pismo przed sobą, czy ja mam je całe czytać, czy po prostu zapoznaliście z tym, ponieważ komisje się z tym zapoznały i stwierdziły, ja również się do tego przychylam, że nie podejmujemy decyzji w tej chwili, ponieważ pojedziemy, będziemy objeżdżać drogi, również zobaczymy ten plac, który tam jest do ewentualnego remontu i na bieżąco we wnioskach wolnych będziemy analizować to i będziemy się wypowiadać, jak to wygląda, zobaczymy i co z tym zrobić po prostu. Ja uważam, że najpierw trzeba to zobaczyć, a potem stwierdzimy, co dalej. Czy Państwo się na to zgadzają, ponieważ tutaj nie musimy tego głosować, tylko ma być jak gdyby zgoda, którą po prostu zaakceptujemy milcząco. Słucham Państwa, otwieram dyskusję w tej kwestii.
No jeżeli będziemy w Dziećkowicach, to obejrzymy ten plac, nie?
Tak, no właśnie dlatego sugeruję, że pojedziemy i zobaczymy. Tak?
To jest tam najwięcej...
W ogóle myśmy to na komisji też podjęli, że to
Tak, tak.
Tak.
trzeba zobaczyć, a dopiero można dyskutować.
I najwięcej o ten plac przed szkołą.
Dlatego sugeruję, że komisje tak stwierdziły, ja się do tego przychylam po prostu, żeby tak to zrobić. Czyli jasne mamy, nie będziemy na tym się rozwodzić, ponieważ będziemy dyskutować na miejscu. Jeden wniosek mamy rozpatrzony. Tu mamy informację w sprawie dodatkowej godziny zajęć korekcyjno-kompensacyjnych. Tutaj mama jednej z córek, co to jest pani dziewczynka, tak, uczeń, zwróciła się z uprzejmą prośbą.
Nie czyta nazwiska. Niech nie czyta nazwiska.
Nie, nie czytamy.
Proszę.
Bez nazwiska.
Tak, nie czytamy.
Aha, nie, rozumiem. Objęcie mojej córki, uczennicy klasy 5B, zajęciami korekcyjno-kompensacyjnymi. I tutaj ten wniosek wpłynął do dyrektora. Dyrektor jak gdyby wniosek przesłał do wójta i wójt zaakceptował. To jest w gestii wójta, więc wójt zaakceptował. I tu macie tabelę, w której macie jak gdyby koszty, które będą poniesione na tą jedną godzinę. Tutaj nie mamy nic do dyskusji, tu jest tylko informacja, wójt się zgodził, więc tu jest sprawa jasna.
Ja mam pytanie, panie przewodniczący.
A poproszę bardzo, słucham.
No bo tak słyszy się w mediach radiowo-telewizyjnych o zbliżającym się proteście lub nie. No ja tutaj patrzę, piszę 49 zł 23 grosze, panie wójcie. No nie wiem, jak to określić. Czy to jest wysoka opłata godziny, czy średnia, czy mała i może by ktoś tutaj coś wyjaśnił. Dziękuję.
No myślę, że tutaj nie trzeba nic wyjaśniać, to jest przyjęta stawka z góry, jaka obowiązuje za tą godzinę. Przecież nikt sobie nie będzie brał za godzinę więcej, jeśli to jest ustawowo.
Czyli mam rozumieć, że ustawowa stawka kadry pedagogicznej, powiem średnio, jest 50 zł, tak?
Panie Janku, to jest godzina
To jest równo w zależności od tego, na jakim stopniu jest nauczyciel. No panie Janku, no, tu trzeba trochę rozgraniczyć.
Tak, a poza tym, proszę Państwa, przyjmowaliśmy uchwałę o zasadach wynagrodzenia nauczycieli za godziny podwymiarowe, ponadwymiarowe, przepraszam, i godziny doraźnych zastępstw i tam jest wyraźnie określone, jak się wylicza stawkę na tym. To była uchwała podejmowana już w tej kadencji chyba na tym, nawet albo pod koniec, nie pamiętam, albo pod koniec tamtej kadencji i tam jest określone dokładnie, jak to się wylicza.
Ja uważam,
że to nigdy nie będzie stawka, to nie można przypisać, że każda godzina nauczycielska kosztuje właśnie tyle, ile tutaj ma pan podane, bo to od wielu
Wszystko już pytanie zostało zadane, wyjaśnione. Ja uważam, że tutaj nie ma co dyskutować nad tym tematem. Dziecko jest najważniejsze. Wójt podjął taką decyzję i tutaj nie będziemy się na tym rozwodzić. Dziękuję bardzo.
Ja tutaj jeszcze, jeśli mogę dodać, bo tutaj chodzi kwestia na pewno jest, bo ja wyraziłem zgodę, tylko tu jest nie napisane z jakich pieniędzy. Czy idzie to z budżetu szkoły, czy idzie to z budżetu gminy. Kto ma zapłacić za to godzinę?
No właśnie. Czy dyrektor,
Czy dyrektor, czy...
To znaczy pan podaje to pod rozwagę Rady?
Bo tu pisze, że Rada zajmie stanowisko.
Że Rada ma zająć stanowisko, nie?
Dobrze, ale ja uważam, że skoro tutaj pisze, że podjął decyzję wójt.
Ja wyraziłem, gdyby wyraziłem zgodę na tą godzinę, tylko nie jest napisane z czyichś środków.
ale Ale tutaj pisze o przyznanie dofinansowania i rozpatrzenie zostanie na posiedzeniu Rady Gminy.
No, czyli
No ja uważam, że to jest wiążące i dlatego tutaj nikt się nie sprzeciwia i nie dyskutuje.
Powiedzmy sobie szczerze, kwota nie jest duża, bo jest kwota 979 zł i tutaj rodzic się zwrócił, macie podanie rodzica i to trzeba zaakceptować.
Myślę, że tutaj Oczywiście, dlatego mówię, no dlatego żeśmy się nie rozwodzili nad tym, bo...
Tylko tutaj jeszcze pan Janek dochodził do tego, bo tu jest tak troszkę razem za jeden miesiąc jest 244,83 i tu jest miesięczny koszt pochodnymi razy 4, czyli razy 4 miesiące, czyli za 4 miesiące będzie 1000 zł.
Tak.
To jest tylko od marca do końca
czerwca. I uważam, że tak to powinno być i tutaj nie będziemy się na tym rozwodzić. Więc teraz myślę, że punkt żeśmy wyczerpali. Zajmiemy się punktem ósmym. Przedstawienie informacji przez pana Juliana Setlaka oraz pana Krzysztofa Vargę odnośnie technicznych problemów związanych z funkcjonowaniem oczyszczalni ścieków. I tutaj dajemy panu Julkowi 5 minut na rozwinięcie.
Co to?
Ekranu. Ekranu i po prostu za przygotowanie się. Proszę bardzo. Panie Marianie.
Panie Marianie, to w końcu z jakich pieniędzy to pójdzie?
To my się teraz usuniemy.
Tak.
Na chwilę, bo tutaj będzie. Tak, przysiągniemy. Pan Kamil akurat za chwilę pana Kamila poprosimy tutaj.
Maciek, ty też możesz grać.
Nie.
Ale nie rozchodzimy się za daleko, panowie.
Aha, no to jest najlepsze,
Nie. Na parapecie są piloty. Tylko ja nie wiem,
Ten będzie od tego. Jest Kamil.
No bo żebym miał czas, to bym tam królu tam była dziura potem. Pół metra I całą szerokość, całą nie pojechać, bo oni wszędzie
Wyjedziemy. Nie, pojechać
na Wójcina jest, nie?
Zostawić.
Ja wiem właśnie, i my wody nie będziemy mieć, co to tam,
No nie może.
No
Nie. Na ostatniej drodze
No jest biologia.
Ona zajmuje
I no nie wiem, jak tam jest z zacięciem linii na kolonie, jest na wojsku.
To jest chyba właśnie.
Wiem, ale gdzie ona jest włączona w szkole? Przez drogę przechodzi dopiero do tego. Jak Jasiaka zakręcili, to z kolonii puszczą wodę na razie. Żeby była. Ale
I panie wójcie,
Lucjan będzie wiedział? On obsługuje tylko przedtem był PR, nie?
Tak.
No to niech pan zadzwoni do Lucjana.
Pan mówił ten sam ogłosił, że będzie na naszym
Nie.